Cześć moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie z cyklu Zbrodnie w showbiznesie niejako, ale ostatnio bardzo dużą popularnością w serwisie Netflix cieszy się serial Obserwator, który reklamowany jest, jakoby powstał na kanwie prawdziwej historii. I faktycznie ta historia ma trzon, który wydarzył się naprawdę, ale oczywiście ten serial jest bardzo mocno fabularyzowany. Nie zmienia to jednak faktu, że ta historia, na której się opiera, jest bardzo ciekawa, dlatego zarówno dla tych, którzy wiedzą, o co chodzi, czytali różnego rodzaju artykuły na ten temat, ale także dla tych, którzy dowiedzą się dopiero z tego odcinka. Myślę, że będzie on bardzo interesujący, bo pozbierałam dla Was informacje z różnych źródeł, będziecie więc mogli zweryfikować, jak to, co zobaczyliście w serialu, ma się do rzeczywistości, a dla tych, którzy nie oglądali, kilka słów o tym, o czym będzie sprawa. Otóż pewna rodzina w Stanach Zjednoczonych spełniła swoje marzenie o tym, by wyprowadzić się na obrzeża miasta do wymarzonego domu, domu, którego zazdrościli im wszyscy sąsiedzi. Bardzo szybko jednak, właściwie zanim zdążyli zamieszkać w tym domu, okazało się, że jest ktoś, komu ich obecność bardzo przeszkadza, tak zwany obserwator. Listy, które od niego otrzymywali, zaczęły mrozić krew w żyłach. Jaka historia się za tym kryje, oczywiście Wam teraz nie zdradzę, a to wszystko po to, żebyście mieli ochotę spędzić ze mną najbliższy czas, do czego oczywiście serdecznie Was zapraszam. Derek Broaddus to mężczyzna, który całe życie pracował na swój sukces. Nie wywodził się z bogatej rodziny i tak dalej, ale bardzo zależało mu na swojej rodzinie, żonie, a także trójce dzieci. Dlatego naprawdę bardzo ciężko pracował przez całe życie po to, by móc spełniać ich marzenia. Kiedy został wiceprezesem firmy, postanowił, że spełni największe z marzeń rodziny. O pięknym, dużym domu, w którym będą mogli spędzać wolny czas. Dzieci będą mogły dorastać, a żona realizować swoje pasje. Na dodatek uznał, że ponieważ kończy 40 lat, będzie to dla niego wymarzony prezent również. Dom kosztował ponad $1 milion, a dokładnie 1 300 000 dolarów. I rodzina oczywiście musiała na niego zaciągnąć kredyt hipoteczny, a także spieniężyć kilka rzeczy po drodze. Dom mieścił się w Westfield, które znajduje się 45 minut od Nowego Jorku. I jest to miejsce typowo rodzinne. Mało tam było singli, a społeczność, na którą składało się prawie 30 tysięcy osób, tworzyły głównie rodziny z dziećmi. Wydawało się więc to idealne miejsce dla rodziny. Zresztą nowym mieszkańcom bardzo zależało na tym, żeby zostali dobrze przyjęci przez sąsiadów. Wiadomo, nowe miejsce, więc jeżeli mamy dobre układy ze wszystkimi dookoła, to jest to dużo przyjemniejsze niż jeżeli od razu jakieś konflikty się pojawiają. Dom, który kupili, znajdował się na szerokiej działce między drzewami. Wyglądał rewelacyjnie, jak mówiło bardzo dużo sąsiadów, budził wręcz zazdrość części z nich. Część z nich nie miała aż takich pięknych posiadłości, mimo że Było to miejsce, gdzie mieszkali raczej zamożni ludzie. Dom zbudowany w 1905 roku mieścił się przy 657 Boulevard. Kiedy poprzedni właściciele wystawili go na rynek, dostali naprawdę wiele, wiele propozycji kupna go. Większość z nich przewyższała kwotą ofertę, którą sami zaproponowali. Ostatecznie, mimo że oferta Dereka nie była najwyższa, okazało się, że wcześniejsi inwestorzy musieli się wycofać i takim sposobem udało mu się kupić ten wymarzony dom. Szybko postanowili wyremontować jeszcze to, co w domu im nie odpowiadało, odświeżyć go. I właśnie podczas jednego z wieczorów, kiedy Derek się tym zajmował, otrzymał pierwszy list. Właśnie kończył malować ściany, był wieczór. Kiedy postanowił sprawdzić pocztę, nie mogło tam być na razie zbyt wiele, oprócz jakichś może rachunków, ale była także koperta zaadresowana do nowych właścicieli. Był czerwiec 2014 roku. Najdrożsi nowi sąsiedzi przy 657 Boulevard. Pozwólcie, że powitam Was w sąsiedztwie. Jak tu trafiliście? Czy moc domu przy 657 Boulevard przyzwała Was do siebie? List był napisany ręcznie, lekko nieczytelnie momentami, troszkę nabazgrany. Początek, jak widzicie, wydaje się sympatyczny, ale to, co później pojawiło się w liście, tak miłe już nie było. Dom przy 657 Boulevard jest obiektem zainteresowania mojej rodziny od dekad, a jako że zaraz będzie miał 110. urodziny, mam go obserwować i oczekiwać na jego drugie przyjście. Mój dziadek obserwował dom w latach 20., mój ojciec w latach 60. Teraz nadszedł mój czas. Czy znacie historię tego domu? Czy wiecie, co kryje się w ścianach Boulevard 657? Dlaczego tu jesteście? Dowiem się. No cóż, można uznać to za dość oryginalny żart, ale jednak jakiś niepokój ten list na pewno w każdym, kto by go czytał po takiej inwestycji, po tym, że jeszcze nie zdążył się wprowadzić właściwie, a już otrzymuje taką wiadomość, można się jednym słowem zdenerwować. Tym bardziej, że nadawca zwrócił uwagę na to, co myślę, że w życiu każdego rodzica jest najważniejsze. Macie dzieci? Widziałem je. Do tej pory policzyłem, że jest ich troje, chwalił się obserwator. Derek od razu zaczął się zastanawiać, kto może za tym stać. Jeden z sąsiadów, ktoś niezadowolony z tego, że nie udało mu się kupić domu. Generalnie hipotez było naprawdę wiele. Derek się przestraszył. Było po 22, był sam. Postanowił jednak przebyć się dookoła domu, by zobaczyć, czy ktoś nie obserwuje go w tym momencie, czy ktoś się nie czai gdzieś, nie patrzy, jak on czyta ten list. Potem zgasił światła w domu, by nikt nie mógł zajrzeć do środka i zobaczyć, co on tam robi. Postanowił także nie czekać zbyt długo i pojawił się od razu na policji, gdzie pokazał list. Ponoć Nawet policjant był zaskoczony i zapytał, co to jest. Zapytał Dereka od razu, czy przypuszcza, kto to mógł być, czy sam ma wrogów. Poprosił tak, żeby dobrze zamknąć dom, by wszystkie takie rzeczy, które można na przykład ukraść, związane z remontem, przenieść gdzieś głębiej, nie zostawiać ich na werandzie i tak dalej. Jednak minęło trochę czasu, a Derek dostał kolejny list. Wtedy już nie było mowy ani o pomyłce, ani o tym, że jest to żart. Tym bardziej, że z listu na list treści, które tam się pojawiały, były coraz bardziej niepokojące. Czy wypełnicie dom świeżą krwią, jak prosiłem? Lepiej dla mnie. Czy wasz stary dom był za mały dla rozrastającej się rodziny? Czy może to chciwość sprowadziła do mnie twoje dzieci? Kiedy poznam ich imiona, zawołam je i wezwę je do siebie. Obserwator dobrze wiedział, że rodzina będzie chciała się dowiedzieć, kim jest. Dlatego też zasugerował, że znalezienie go nie będzie łatwe. Mogę być jednym z kierowców, którzy przejeżdżają przez 657 Boulevard. Zabawa dopiero się zaczyna. Policja postanowiła pobrać DNA z koperty. Funkcjonariusze sprawdzili też ściany domu, o których pisał w listach obserwator, ale nic nie znaleźli. Wtedy małżeństwo postanowiło skontaktować się z poprzednimi właścicielami. Byli nimi John i Andrea Woods i mieszkali w tym domu przez ponad 23 lata. Przyznali, że co prawda dostali jeden list od obserwatora, ale uznali go za dowcip. Policja nakazała rodzinie, by ta nie mówiła sąsiadom o tym, że ktoś ich obserwuje. Być może to ktoś z sąsiadów pisał te listy, więc nie było dobre, aby wiedział o tym, że rodzina się przejęła, że rozpoczęła śledztwo, że jest poszukiwany. Kolejny list jednak naprawdę przeraził rodzinę, ponieważ widać było, że osoba, która pisze o tym, że ich obserwuje, nie wymyśla tego, nie jest to taki ponury dowcip, chęć znęcania się nad kimś bez konsekwencji. Kolejny list dowodził, że naprawdę ktoś ich obserwuje i wie, co u nich się dzieje. Obserwator bowiem wypisał imiona dzieci, a także przezwiska, którymi były nazywane w domu. Zwrócił także uwagę na jedną z córek rodziny, która bardzo lubiła malować na werandzie. Czy młoda krew będzie bawić się w piwnicy? Czy za bardzo się boi tam schodzić samemu? Ja bym się bał na ich miejscu. Jest bardzo daleko od reszty domu. Jeśli byście byli na górze, nikt nie usłyszałby ich krzyku. 657 Boulevard to moja praca, moje życie, moja obsesja. A teraz jesteście nią także i wy, rodzina. Witamy w produkcie waszej chciwości. Chciwość sprowadziła poprzednie trzy rodziny na 657 Boulevard, a teraz przywiodła i was do mnie, napisał. I życzył im miłej przeprowadzki, ponieważ nadal podkreślam, że rodzina jeszcze nie zdążyła się wprowadzić do tego domu, kiedy już otrzymywali takie informacje. Po prostu spędzali tam czas podczas różnych prac wykończeniowych. Dopiero szykowali się do przeprowadzki. Maria i Derek starali się żyć normalnie, ale średnio im to wychodziło.
Kiedy sąsiedzi z naprzeciwka zaprosili ich na grilla, żeby ich lepiej poznać, przyznali, że poszli tam, zabrali swoje dzieci, ale zachowywali się jak szaleńcy. Nie odstępowali bowiem dzieci na krok, ciągle je wołali, bali się, że coś im się stanie. Ludzie musieli myśleć, że zwariowaliśmy. W międzyczasie policja trochę już zmieniła system działania. Stwierdzili, że muszą wprowadzić nowe działania w życie, dlatego część sąsiadów została przesłuchana. Wtedy było już jasne, że w domu, tym domu, który wzbudzał zazdrość u tak dużej ilości sąsiadów, dzieje się coś niedobrego. Przesłuchano sąsiada, mężczyznę ze schizofrenią, 20-letniego mężczyznę z tej samej ulicy, który interesował się mrocznymi grami wideo. Derek i Maria postanowili także wziąć sprawy w swoje ręce. Współpracowali z agentami FBI, zainstalowali system bezpieczeństwa w domu, kupili wyszkolone owczarki niemieckie, a nawet zatrudnili weteranów wojskowych do codziennego treningu na podwórku. Jednak jeden z detektywów zwrócił uwagę, że sztalugę, o której pisał obserwator, widać z niewielu punktów. Tak naprawdę z ulicy ona była trudno dostępna, żeby ją zobaczyć, ponieważ zasłaniała ją roślinność. To według detektywa miało nieco zawęzić krąg podejrzanych. Jednak Maria i Derek postanowili nie zabierać więcej dzieci do nowego domu, bali się. Ogólnie pod znakiem zapytania stanęła cała ich przeprowadzka. To jednak nie umknęło uwadze obserwatora. Dostali kolejny list, w którym obserwator pytał, gdzie podzieli się, gdzie są dzieci. 657 Boulevard za wami tęskni. W międzyczasie małżeństwo zaczęło mieć nieco problemy finansowe. Sprzedali stary dom, by móc spłacić dużą część kredytu, który tu zaciągnęli. Przeprowadzili się do rodziców Marii. Spłacali przy tym kredyt, a nie mogli mieszkać w nowym domu. Bali się, bali się tam spać, bali się także pozwolić dzieciom bawić się w ogrodzie. Ktoś cały czas musiał mieć je na oku. Listy nadal przychodziły, nie przestawały zaskakiwać. Obserwator sugerował, że to, że nie zamieszkają w tym domu, nie powstrzyma go przed pisaniem do nich. 657 Boulevard zwraca się przeciwko mnie, idzie po mnie, nie rozumiem dlaczego. Jakie zaklęcie na niego rzuciliście? Kiedyś był moim przyjacielem, a teraz jest moim wrogiem. Zarządzam 657 Boulevard. Nie ono mną. Odeprę jego zło i poczekam, aż znów stanie się dobre. Nie ukarze mnie. Znowu powstanę. Będę cierpliwy i poczekam, aż to minie, a ty przyniesiesz mi z powrotem młodą krew. 657 Boulevard potrzebuje młodej krwi. Potrzebuje was. Wróćcie. Niech młoda krew znów się bawi, tak jak kiedyś. Niech młoda krew śpi na 657 Boulevard. Przestań to zmieniać i zostaw to w spokoju, pisał obserwator, który był sfrustrowany tym, że jednak rodzina, którą miał obserwować, nie zdecydowała się zamieszkać w domu. A być może cieszył się właśnie, że jego działania przynoszą rezultat i pisał w tym tonie, w tonie dość, jak przyznacie, szaleńczym, opętańczym.
Po to, by jeszcze bardziej przestraszyć rodzinę i utwierdzić ją w przekonaniu, że nie powinni się tu wprowadzać. Oczywiście wszystko, co się działo, bardzo odbiło się na rodzinie. Maria popadła w depresję. Rozpoznano u niej stres pourazowy. Małżeństwo coraz częściej rozważało, że musi pozbyć się domu swoich marzeń. Początkowo mieli w planie zburzyć go i postawić dwa mniejsze domy, jednak spółdzielnia mieszkaniowa się na to nie zgodziła. Na dodatek sąsiedztwo zaczęło być wrogo nastawione do rodziny. Po pierwsze dlatego, że właśnie chcieli zmienić infrastrukturę ulicy, a po drugie dlatego, że coraz głośniej zaczęło być o ich sprawie, sprawie obserwatora. To mogło obniżać wartość wszystkich domów, które mieściły się przy tej ulicy, ponieważ potencjalni kupujący mogli się bać, że ta klątwa, to obserwowanie nie dotyczy tylko tego jednego domu, ale również innych. Nikt nie miał gwarancji, że gdy kupi dom w okolicy, to nie będzie miał podobnych problemów jak ta rodzina. Pojawiły się teorie, że małżeństwo wzięło za duży kredyt, przeszacowali swoje wydatki i dlatego wysyłają sobie sami te listy po to, żeby móc się z tego jakoś wykręcić. W lokalnej gazecie powstał artykuł, w którym anonimowo rozprawiano nad ich motywami. Nawet policja przebadała próbkę DNA kobiety, Marii, która nie zgadzała się z próbką z listu, ponieważ po jakimś czasie wyszło na jaw, że obserwatorem najprawdopodobniej jest właśnie kobieta. Maria i Derek mieli już dość. Postanowili pozwać poprzednich właścicieli, ponieważ ci nie powiedzieli im, że otrzymali taki list. Sprawę jednak przegrali, ponieważ w amerykańskim prawie nikt nie ma obowiązku informowania o tym, że dostawał jakąś korespondencję. Korespondencja jest zwykle do osób, nie do domów, więc tutaj w tym wypadku niestety nic nie dało się zrobić. W końcu Derek i Maria postanowili sprzedać nieruchomość. Było to pół roku po zakupie. Wystawili dom nieco drożej niż go kupili, ponieważ, jak już Wam wspominałam, przeprowadzili tam remont. Niestety, przez to, co działo się wokół domu, jego wartość spadła i nie było chętnych, by za tę kwotę je kupić. Na dodatek Maria i Derek chcieli być uczciwi. Nie chcieli kogoś potraktować tak, jak oni zostali potraktowani, bo nikt w końcu nie wie, ile tak naprawdę listów otrzymali poprzedni właściciele. To, że oni powiedzieli, że był to tylko jeden list, który uznali za dowcip, nie oznacza, że była to prawda. Ostatecznie udało im się sprzedać dom, który wiele osób nazywało już przeklętym, za 959 tysięcy dolarów, czyli prawie 400 tysięcy mniej niż go kupili. Nowymi mieszkańcami miała się okazać młoda para, a Derek i Maria wysłali im list na powitanie. Życzymy wam tylko ciszy i spokoju, o których kiedyś marzyliśmy w tym domu, napisali. Dodali także zdjęcie z charakterem pisma obserwatora na wypadek, gdyby otrzymali od niego korespondencję.
Jednak po przeprowadzce nowa para nie otrzymała takich listów. I można by powiedzieć, że tutaj horror rodziny się zakończył, ale nie do końca tak było, o tym za chwilę. Powiem Wam natomiast, jakie były teorie na temat tego, kto faktycznie mógł być obserwatorem. Dużo wskazywało na Roberta, nauczyciela języka angielskiego, który swoim uczniom opowiadał o pewnym domu na Westfield. I wpadł na pomysł, by uczniowie pisali listy do domu. Nie do mieszkańców, ale do domu właśnie. Na dodatek mężczyzna przeszedł na emeryturę właśnie w czerwcu 2014 roku, więc tutaj to faktycznie wszystko się składało na to, że być może miał więcej czasu i nie wiedział, jak go spożytkować, dlatego obserwował rodzinę, która miała właśnie zamieszkać w domu, który stanowił jakąś jego obsesję. Później jednak w toku śledztwa wyszło na jaw, że faktycznie mężczyzna miał ulubiony dom, ale nie był to ten dom, a wszystkie listy, które wysyłał, dotyczyły raczej pochwał, zachwytu nad domem i jego infrastrukturą, a nie stanowiły groźby. I nawet mężczyzna zaprzyjaźnił się z rodziną, która mieszkała w tym domu, który tak uwielbiał, i nawet ponoć ta rodzina pozwoliła mu tam nocować jakiś czas, więc jak widzicie, też jakaś dziwna tutaj obsesja, ale raczej taka pozytywna miała dotyczyć tego nauczyciela. Śledczy podejrzewali także jednego z sąsiadów, Michaela. Jego okna wychodziły dokładnie na dom tej rodziny i na dodatek w taki sposób, że właśnie on mógł widzieć tę sztalugę, o której była mowa w jednym z listów. Na dodatek sąsiedzi mówili, że uwielbiał zaglądać ludziom w okna i ogólnie był dziwny. Większość społeczności go unikała, ale tutaj nie było żadnych dowodów. Również jego siostra była podejrzana. Kobieta pracowała w handlu nieruchomościami i ponoć sama była zainteresowana zakupem tego domu. Dlatego tutaj jako motyw sugerowano zemstę. W 2020 roku małżeństwo chciało się już na zawsze chyba pożegnać z tą sprawą. Poprosili, by zakończyć ją, przekazać im listy, ale policja się na to nie zgodziła. Co ciekawe, rodzina zamieszkała w Westfield, w dużo mniejszym domu, kilka ulic dalej. Podobno starają się nie myśleć o tym, co ich spotkało, odmawiają różnego rodzaju wywiadów, bo nadal jest bardzo duże zainteresowanie tą sprawą, jak sami widzicie. Wcześniej stacja Lifetime nakręciła już dokument o nazwie Obserwator w 2018 roku. Było to jednak bez zgody rodziny i temat był tylko inspirowany. Natomiast stalker w dokumencie podpisywał się jako Kruk. Jednak rodzina sprzedała prawa do tej historii Netflixowi i oczywiście mówiono, że zarobili na tym fortunę. Jednak jak się okazuje, w rzeczywistości kwota, która oficjalnie nie została podana, nie pokryła nawet straty za sprzedaż domu. Obserwator natomiast nie dał o sobie znać. Z tego co wiadomo, nie pojawiły się nowe listy. Czy to już koniec tej sprawy, nie jest wiadome, ponieważ Obserwator uaktywniał się co jakiś czas, co kilka lat, więc do końca nie możemy być pewni. Derek i Maria starają się natomiast unikać tego adresu, nie patrzą na dom, nie odwiedzają tej okolicy, mimo że mieszkają bardzo blisko, jak Wam wspomniałam. Przez te wszystkie piękne drzewa i piękne domy czuję tylko niepokój, powiedział Derek. Czasami budzę się w środku nocy, myśląc, jak wyglądałoby moje życie, gdyby tak się nie stało. Co ciekawe, po wyprowadzce część sąsiadów otrzymała także listy, pod którymi podpisał się obserwator. Były to jednak listy, które potępiały głównie brak pomocy dla rodziny Dereka. Potem Derek sam przyznał się, że był autorem tych listów. Chciał, by ludzie wiedzieli, jak się poczuł, gdy czytał taką korespondencję. Chciał pokazać swoim sąsiadom, że nie byli wspierający i bardziej zależało im na tym, żeby sami nie stracili ani centa, natomiast patrzyli wrogo na rodzinę, która przecież była już prześladowana w pewien sposób. To pokazuje także, że Derek bardzo przeżył tę sytuację i że odbiła się ona mocno na jego psychice. Maria po czasie przestała myśleć o domu, jednak Derek nie ukrywał, że było mu ciężko pogodzić się z tym, co się wydarzyło i że musiał pożegnać się z domem marzeń. Powiedział, że myśli o tym codziennie i że to jest jak rak. Nie ukrywa także, że ma podejście, że jego zdaniem obserwator wygrał w tej sytuacji. Nie został schwytany, sprawa nie została wyjaśniona, a on i jego rodzina nie mogli zamieszkać w domu. Zastanawiające jest także, dlaczego akurat ta rodzina nie mogła według obserwatora zamieszkać właśnie w tym wymarzonym domu, natomiast ta, która kupiła go później, nie otrzymała od niego żadnego listu. Być może też być tak, że młode małżeństwo, które wprowadziło się tam i kupiło ten dom w tak okazyjnej cenie, stwierdziło, że nie będzie bało się obserwatora. Jeszcze nie mieli dzieci. Być może uznali, że jest to po prostu jakiś psychopata, który wypisuje takie rzeczy, ale jednak od tego, by pisać list, a wprowadzić różnego rodzaju straszne czyny, jest długa droga. I po prostu nie przyznali się do tego, że takie listy otrzymywali, by kiedyś ich dom nie tracił na wartości, a wręcz zyskiwał. Więc tutaj tak naprawdę tego nie wiemy, czy obserwator upatrzył sobie rodzinę Dereka i tak wyjątkowo mu się ona nie spodobała, albo spodobała właśnie, czy też nowi mieszkańcy po prostu podeszli do obserwatora w inny sposób i na przykład po czasie zaprzestał on swojego działania. Tego nie wiemy i się pewnie w najbliższym czasie nie dowiemy, chyba że obserwator postanowi się ujawnić. Nie jestem też pewna, czy obserwator liczył na taką właśnie popularność, że na podstawie jego listów powstaną seriale, filmy dokumentalne i nawet my tysiące kilometrów od Westfield będziemy o tej sprawie mówić. Jestem ciekawa jednak, co wy na ten temat sądzicie. Jak byście się zachowali w takiej sytuacji? Jak reagowalibyście na listy? Czy balibyście się? Czy być może też potrafilibyście je zignorować? Jestem bardzo ciekawa, więc czekam w komentarzach na Wasze opinie na ten temat.
Pamiętajcie, że wszystkie takie medialne sprawy bardzo chętnie Wam prześledzę, więc proponujcie i bardzo zachęcam Was także do subskrybowania tego kanału, jeśli tego typu kryminalne historie Was interesują. Zapraszam. Dzięki za dziś. Trzymajcie się ciepło. Pa!